Konstantynopolitanka, czytanka, szkic, gostyńczyk, listów gończyk, goniec szachowniczej gry. Neapolitańczyk, sali Rzeszu, gonitwa w bitwach, aby ich wykończyć, spowiednicy ci upadli aniołowie. Mesajasz grób, czarna spowiedź. Konstantynopolitanka, czytanka, szkic, gostyńczyk, listów gończyk, goniec szachowniczej gry. Neapolitańczyk, sali Rzeszów, gonitwa w bitwach, aby ich wykończyć, spowiednicy ci upadli aniołowie. Mesajasz grób, czarna spowiedź. W objęciach Gorgona, w zgonach czarna wdowa, sowa w pokłonach, korony w koronach, zdradziecka odsłona, Perseusz, ciemna agonia, Mesajasz, Mesjasz, ulic Aronia, puenta, harmonia, żmija piersią karmiona, kości, mości, szpikty i ramiona. Idę, widzę, otwieram federał, klamki, kłamcy, zdrajcy, kosą w plecy, dukaty, baty, katy, Hefajstososa, Valhalla, lal, niebieska sala, amatorszczyzna, jazda, błazna jasna, poległy wrót, armia, aria, spowiedź diabła, lider, władca, macka, to milion jedna głowa nie upadła, twoja własna Ejchandra, co za paranoja ślepia, Maria wypalona, jaskra i skroń, nieboskłon, ciśnienie błyskawicy, żywicy, szaty czarnej dziewicy, zołza, ja to ten zdradliwy syn ulicy, klipy elity jak pył wulkaniczny, dookoła wojna, politycznej fikcji, literatka literackiej albo po policji, mniszka, pliszka, głaz Syzyfa, Stypa, no siema, tam można syfilisa. Konstantynopolitanka, czytanka, szkic, gostyńczyk, listów gończyk, goniec szachowniczej gry, Neapolitańczyk, sali Rzeszów, gonitwa w bitwach, aby ich wykończyć, spowiednicy ci upadli aniołowie. Mesajasz grób, czarna spowiedź. Konstantynopolitanka, czytanka, szkic, gostyńczyk, listów gończyk, goniec szachowniczej gry, Neapolitańczyk, sali Rzeszów, gonitwa w bitwach, aby ich wykończyć, spowiednicy ci upadli aniołowie. Mesajasz grób, czarna spowiedź. Łódź Charona palona, w imię Talara, fara, na ulicach czarne czasy, pasy, karateka na flarach, znów upadły na kolanach, traci sens swojego życia, ej wiesz, nie ma rzeczy do ukrycia, Bogu rodzica, w marmurowych holach, po polach, sami fundatorzy, marny teatr grozy, rozmowy smutnej prozy, szaman kłody, Eden padły, znicz metafory, strofy, hejter, internetowy paranoik, słoik, mantry, metamorfozy, morfiny, Morfeusz, płonie zakuty niewolnik, nie śpi bez lęku, jęku, chłopcze, ten sen się rozpocznie, zen, ten kusicie traci tlen, lekki powiew, w dłoni tarot, makmel, biel, nas nie uwolnią walczący patrioci walczych czasów, gorgony, drony, kamienne skały politycznej wojny, upojne, wolne, na szańcu w dłoniach różańców, dzień za dniem tak upływa, ukrywa, skrywa, w oceanie czasów chwała nie do zdobycia, Posejdon ten czas się tu zatrzymał, sędny, sępny sędzia sędzi piratów dziedziny, w imię ojców, synów, powstańców dzieciny. Konstantynopolitanka, czytanka, szkic, gostyńczyk, listów gończyk, goniec szachowniczej gry, Neapolitańczyk, sali Rzeszów, gonitwa w bitwach, aby ich wykończyć, spowiednicy ci upadli aniołowie. Mesajasz grób, czarna spowiedź. Konstantynopolitanka, czytanka, szkic, gostyńczyk, listów gończyk, goniec szachowniczej gry, Neapolitańczyk, sali Rzeszów, gonitwa w bitwach, aby ich wykończyć, spowiednicy ci upadli aniołowie. Mesajasz grób, czarna spowiedź.